Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu ponad 100 milionów złotych dla Warszawy i okolicznych powiatów. Bardzo dobry rok na lotnisku Warszawa-Modlin. Nowy sprzęt dla strażaków ochotników z subregionu radomskiego. Sejmik Województwa Mazowieckiego podjął decyzję o rekordowym wsparciu dla Warszawy i okolicznych powiatów. W sumie 103 miliony złotych pozwoli na realizację m.in. inwestycji w szpitalach, szkołach czy instytucjach kultury. Zmodernizowane zostaną również obiekty sportowe, a do podwarszawskich szkół trafią autobusy dowożące uczniów na lekcje.
Dzisiaj rozdysponowaliśmy 300 milionów, z czego 100 milionów trafi do Warszawy i powiatów wokół warszawskich. To jest bardzo znacząca pomoc dla gmin, dla powiatów, dla organizacji pozarządowych, dla różnych środowisk, na przykład seniorów, ale też rad młodzieżowych, dla zwierząt.
To wsparcie jest rekordowe na równomierny rozwój województwa. Ta suma to jest ponad 1,5 miliarda złotych. My jesteśmy tak naprawdę pionierami, jeżeli chodzi o wsparcie dla rad seniorów, rad młodzieżowych czy działkowców.
Sejmik Mazowsza rozstrzygnął również 11 z ponad 20 autorskich programów wsparcia. W sumie to ponad 196 milionów złotych na 2234 inwestycje.
To jest ponad 2000 projektów, które będą realizowane w całym województwie.
Na dodatkowe wsparcie w wysokości ponad 56 milionów złotych mogą liczyć marszałkowskie szpitale w Warszawie oraz w Konstancinie Jeziornie, Ciechanowie Leśnym, Pruszkowie czy Otwocku, a także placówki edukacyjne i instytucje kultury. Miliony pomogą również w realizacji projektów związanych z programami wsparcia.
Z jednej strony to są programy w zdrowie, chociażby Mazowsze dla zdrowia, Mazowsze dla sportu, ale też Mazowsze dla rad seniorów, co jest istotne. Bez tych programów niemożliwy byłby pewien rozwój.
To są programy wsparcia właśnie skierowane do samorządów, to są centra integracji, to są miasta Mazowsze dla zwierząt, Mazowsze dla czystego powietrza.
To również pomoc województwa dla strażaków, działkowców czy młodzieżowych rad. Pieniądze już niebawem trafią do gmin, powiatów i dzielnic Warszawy.
Polacy latają chętniej niż kiedykolwiek. W minionym roku polskie lotniska obsłużyły ponad 50 milionów pasażerów. Na ten rekord zapracowały porty regionalne oraz Modlin.
W 2023 roku podwarszawski port obsłużył blisko 3 miliony 400 tysięcy pasażerów i ponad 22 tysiące lotów.
W porównaniu z 2022 rokiem z lotniska Modlin skorzystało w minionym roku o blisko 9% więcej pasażerów. Najlepszym miesiącem okazał się sierpień. Podwarszawski port jest także jednym z trzech polskich lotnisk, które względem trzech pierwszych kwartałów 2019 roku wyróżniły się największym wzrostem liczby pasażerów.
Rekord zarówno w stosunku do lat poprzednich, ale też również do lat sprzed pandemii. Mam nadzieję, że teraz po zmianie władzy będziemy mogli w szybkim tempie podwoić przepustowość tego lotniska poprzez nowe inwestycje.
W przypadku lotów krajowych trasa Szczecin-Warszawa-Modlin zajęła szóstą pozycję wśród 10 najchętniej wybieranych przez Polaków połączeń lotniczych w tym roku. Jednocześnie okazała się też najtańszą w tym zestawieniu. Lot w jedną stronę kosztował około 89 zł, a powrót jedynie 163 zł. Wśród 60 kierunków, jakie ma w ofercie lotnisko Warszawa-Modlin, najpopularniejszymi w ubiegłym roku okazały się Londyn, Rzym, Dublin, Mediolan, Oslo, Sztokholm, Wiedeń, Paryż, Barcelona, Ryga, Alicante, Bruksela i Bolonia.
Linii niskokosztowych, które dzisiaj latają z Polski, jest sporo, a tylko jedna lata z Modlina. To lotnisko spełnia wszystkie wymogi, głównie jeśli chodzi o czas obsługi pasażera. Żadne duże lotnisko nie jest w stanie zapewnić tak szybkiej rotacji samolotów jak nasze.
Spółka stawia na szybki rozwój. W 2023 roku ruszył remont drogi kołowania. W najbliższych latach ma powstać linia kolejowa prowadząca bezpośrednio do portu lotniczego ze stacji Modlin. Na lotnisku funkcjonują bramki automatycznej kontroli granicznej. Rozrasta się także strefa gastronomiczno-handlowa.
Nowy kład, wozy strażackie czy umundurowanie to sprzęt, który trafił ostatnio do jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej w subregionie radomskim.
Do 6 jednostek OSP z powiatu przysuskiego trafił nowy kład, wozy strażackie oraz specjalistyczne umundurowanie. Samorząd Mazowsza na zakup sprzętu przeznaczył 175 tysięcy złotych.
Jednostki muszą być w pełnej dyspozycji, więc one muszą mieć dobry sprzęt, dobrej jakości, sprawny sprzęt. Jednocześnie to ma znaczenie bezpośrednie dla mieszkańców, bo dobrze wyposażony strażak to oczywiście bufor bezpieczeństwa dla nas wszystkich.
Bez wsparcia my tu nic, prawdę mówiąc, nie możemy kupić, bo jest to jedna z najbiedniejszych gmin w subregionie radomskim i w ogóle w województwie mazowieckim.
Do strażaków trafiły radiostacje, buty i rękawice ochronne oraz narzędzia ratownicze. Samorząd województwa mazowieckiego dofinansował również remonty wozów strażackich jednostek z OSP Rusinów i OSP Zychorzyn.
Jest to uposażenie jednostek w postaci ubrań bojowych, ubrań koszarowych, sprzętu specjalistycznego. Na pewno przyczyni się to do zwiększenia możliwości wyjazdów.
Do strażaków ochotników z gminy Rzeczniów trafił lekki samochód ratowniczo-gaśniczy, na który samorząd przekazał 100 tysięcy złotych.
Dzisiaj dokładamy swoją cegiełkę do zakupu tego samochodu kwatermistrzowskiego.
Potrzebnego strażakom również, który ma funkcję gaśniczą.
Jest to samochód w pełni wyposażony, samochód, który będzie spełniał wszelkie wymogi, jeśli chodzi o bezpieczeństwo strażaków, ale również będzie mógł bezpośrednio pomagać poszkodowanym w akcjach.
Na jego wyposażeniu znajdują się gaśnice, sprzęt do ratownictwa medycznego. Będzie mógł zabierać 9 ratowników. Gdy w pobliskiej stacji pogotowia nie ma dostępnej karetki, to będziemy takim samochodem wyjeżdżać, żeby zmniejszać koszty podróży dużymi, ciężkimi samochodami.
W tym roku Sejmik Województwa Mazowieckiego na program Mazowsze dla Straży Pożarnych przeznaczył blisko 28 milionów złotych.
Ponad 137 milionów złotych. Tyle samorząd województwa mazowieckiego przeznaczył na inwestycje w subregionie płockim w 2024 roku. W planach jest m.in. otwarcie ośrodka radioterapii w Płocku, modernizacja oddziałów chirurgii w płockim szpitalu czy budowa drogi wojewódzkiej nr 560 w Gorzewie.
Ponad 36 milionów złotych samorząd województwa przeznaczy na inwestycje w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku oraz Wojewódzkim Samodzielnym Zespole Placówek Zakładów Opieki Zdrowotnej w Gostyninie.
Że mamy 26 szpitali w naszej gestii i po pierwsze oczywiście stale je modernizujemy, rozwijamy, rozbudowujemy, a po drugie poważne pieniądze zawsze rezerwujemy na pokrycie ujemnego wyniku finansowego, na pożyczki dla tych szpitali, dlatego że system jest niewydolny i ciągle musimy do niego dopłacać.
Dla nas najważniejszą inwestycją to jest oczywiście dokończenie uruchomienia ośrodka radioterapii. Przed nami również nowe zadanie, czyli remont oddziału chirurgii drugiej, chirurgii pierwszej oraz chirurgii dziecięcej. To jest potężna inwestycja na prawie 22 miliony.
Ponad 95 milionów złotych pochłoną inwestycje drogowe w regionie płockim, jak budowa odcinka drogi wojewódzkiej od Gorzewa do Sierpca, rozbudowa dróg wojewódzkich nr 567 i 584, remonty 22 km dróg wojewódzkich czy budowa licznych ścieżek pieszo-rowerowych, np. w powiecie gostynińskim czy na trasie Rogozino-Płock i Gąbin-Sanniki.
W tym roku realizujemy tutaj wiele zadań inwestycyjnych i one wszystkie w tym roku tylko są na kwotę 42 miliony złotych. Rozpoczniemy remont mostu w Osmolinie i wiele innych takich inwestycji związanych ze ścieżkami, jak i ciągami pieszo-rowerowymi.
Blisko 5 milionów 600 tysięcy złotych przeznaczone zostanie na inwestycje w placówkach kultury. Zmiany czekają Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu, Teatr Dramatyczny imienia Jerzego Szaniawskiego w Płocku oraz Muzeum Mazowieckie w Płocku. Na programy wsparcia w 2024 roku Sejmik Województwa Mazowieckiego przeznaczył w sumie ponad miliard złotych.
Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu zaprasza w lutym na wystawę nigeryjskiego artysty.
Wystawa malarstwa Idowu Oluwasena jest pierwszym w Polsce i w Europie Wschodniej pokazem działań nigeryjskiego artysty. W swoich pracach porusza sprawy traktowania mniejszości i inności w kulturze afrykańskiej ze względu na odcień ich skóry.
Tytuł wystawy Kolorowa historia, czyli to jest pokazane, jak kolor skóry ma ogromny wpływ i jak ogromne znaczenie w kulturze afrykańskiej. Kiedy biała skóra kojarzy się zupełnie z innymi rzeczami, daje zupełnie inne emocje, zupełnie inne emocje daje czarny kolor skóry. To jest ogromny dramat w Afryce ludzi, którzy są chorzy na bielactwo, są oni wykluczeni, nadawane są złe znaczenia temu kolorowi skóry.
Jest to prawdziwy malarz. Idowu uwielbiam malarstwo. Jego koncept jest bardzo ciekawy, ponieważ próbuje przez ten tradycyjny medium jak gdyby mówić o bardzo aktualnych w tej chwili zagadnieniach, które w tej chwili są dla nas bardzo ważne.
Wystawę nigeryjskiego artysty można oglądać do 24 marca.
Zapraszamy zatem do odwiedzenia radomskiej elektrowni, a my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.
Są takie chwile, które zmieniają cały Twój świat. Są takie miejsca, w których odkrywasz go na nowo. I tacy ludzie, którzy wskazują Ci drogę. Są takie momenty, w których wszystko jest w Twoich rękach. Warto być wtedy razem. Są takie sytuacje, w których trzeba się zatrzymać, spojrzeć wstecz i pamiętać o swojej historii, aby z odwagą patrzeć w przyszłość, mieć wspólny cel, po to, by razem sięgać po sukces. I najważniejsze to mieć dobry plan. Mazowsze. Nasze miejsce na ziemi.